Przy Szkole Podstawowej numer cztery w Ełku zasadzono klon i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że drzewo jest symbolem międzynarodowego partnerstwa na rzecz środowiska naturalnego. Uroczystość zasadzenia drzewka odbyła się w towarzystwie gościa z niemieckiej Fundacji Ekologicznej.
Und so können wir auch gut in einen internationalen Austausch, in einen internationalen Dialog kommen mit Schulen in Berlin und Brandenburg, weil wir dort ähnliche Aktionen begleiten.
Kiedy jesteśmy świadkami takich akcji, nawiązujemy dialog międzynarodowy, w tym przypadku polsko-niemiecki. Jest to bardzo ważne. Projekt Sąsiedztwo, Partnerstwo, Przyszłość realizowany jest przy wsparciu finansowym Fundacji imienia Stefana Batorego. Akcję prowadzą przedstawiciele organizacji pozarządowych z Berlina, Gusiewa i Ełku. Będzie prowadzona wymiana młodzieży, która podpatrzy działania ekologiczne i rozwiązania systemowe innych krajów. Na początek zdjęcia drzewka z Ełku trafią do Niemiec.
Włączyliśmy się w działania Sokratesa w ramach projektów między wielo, wielo, wielu szkół. Będziemy prowadzić wspólnie działania na rzecz najbliższego otoczenia szkoły z, ze szczególnym naciskiem właśnie na otoczenie przyrodnicze.
Klon nazwano Palczatek. Imię wybrali sami uczniowie. Nie wiadomo, ile jeszcze drzew pojawi się przy czwórce. Wiadomo zaś, że klony to jedne z najbardziej popularnych drzew, jakie zasadzane są w mieście. Drzewa, jakie pojawiły się na ełckich ulicach, dobierano pod kątem ich wytrzymałości na warunki miejskie.
Następnym kryterium to jest wielkość drzewa. Wiadomo, że w mieście, wzdłuż budynków, na ulicach, gdzie jest oświetlenie miejskie, drzewa no, nie powinny być dużych rozmiarów, gdyż stwarzają wtedy problemy. Więc y, klony kuliste kupiliśmy w największej ilości. Są to drzewa szczepione, niewielkie korona niewielkich rozmiarów i drzewa niewysokie, do dwóch do trzech metrów wysokości.
Jarzębiny też nie są wysokimi drzewami. O wiele większe rozmiary osiągną lipy i dęby, ale te zasadzono tylko na skwerku przy Tęczowym Domu oraz przy promenadzie. W sumie w Ełku pojawiło się ponad dziewięćdziesiąt sadzonek drzew liściastych i siedemset krzewów. Te sadzono głównie przy ulicy Kościuszki, Słowackiego oraz Armii Krajowej. W róże natomiast będzie obfitował zieleniec przy wieży Ciśnień oraz przy zbiegu ulic Armii Krajowej i Dąbrowskiego. Ale to nie jedyne kwiaty na miejskich trawnikach.
Są sadzone kilkukrotnie w ciągu sezonu letniego nasadzenia kwiatów ozdobnych. Są one sukcesywnie co po przekwitnięciu co kilka miesięcy wymieniane.
Koszt nasadzeń wyniósł ponad dwadzieścia tysięcy złotych.
Jest piękny, ale jeszcze dużo potrzeba.
To znaczy nigdy zieleni jest za dużo, no, z czym więcej, tym jest ciekawiej.
Ja uważam, że jest bardzo dużo rzeczy zrobione, że coraz ładniej to wygląda, jest już gdzie posiedzieć, jest gdzie z dzieckiem wyjść. No myślę, że... Ale jeszcze gdyby było coś więcej, to by było na pewno ładniej.
Dosadzić zawsze można, ale coraz ładniej jest w Ełku. To muszę przyznać. Jestem rodowitym ełczaninem i kocham Ełk. Zwłaszcza przez tą zieleń.
Oby tylko wszyscy umieli to poszanować.